Ma napisane H P.
No i...
No, o czwartej nie było widać. Znaczy piątej.
Memento. Czyli mamy albo...
Albo złomowisko, albo komisariat, albo...
Ja mam jeszcze dziesięć takich złomowisk, chłopie, także ja mogę rzucać je do woli.
Ja mam od chuja jeszcze i ciut, za przeproszeniem innych map, więc...
Ja też. siedemnaście mamy tych y, Ormundów, dwadzieścia tych, dwadzieścia R P D.
Nie no, aż tyle to nie. <laughs>
Ja mam tylko trzydzieści coś latarek na Jillsa.
<laughs> Wiem, bo ty
Ja w ekwipunku też mam latarki, tylko lat...
No.
ekspisz, bo ty ekspisz tą Jillkę na wszelkie możliwe sposoby. W końcu nazwa zobowiązuje do czegoś.
Już chyba, już chyba mam chyba dwadzieścia zielonych, trzydzieści żółtych, dziesięć f-, fioletowych.
Ty wiesz, jak się przekręcają widzowie, którzy cię na moim, na moich streamach nie polubili, a teraz widzą, że ja się dobrze bawię? <laughs> Wiesz, jak oni się przekręcają?
To jest, co tak długo?
Bo R P D pewnie jest. Nie.
Nie.
Kurde, złomowisko.
<laughs>
Dobra, ja idę szukać killera.
I się pobawisz?
Widzisz killera, kurwyś? Co to było? Znaczy, kto to był?
No dzisiaj już, dzisiaj już wyłączyłem grę, bo pielęgniarka zaczęła mnie gonić, hitła mnie raz, a później chciała mnie hita przez stepa zrobić. Jak uciekałem do góry, jej wykręciłem trzysta sześćdziesiąt i zrobiła D C
Hm.
Ja trafiłem, wiesz co? Ja trafiłem na randomów idiotów, bo grałem e, Nemesisem, nie?
Po jednej trzysta sześćdziesiąt.
Prawie, prawie, wszystkie, prawie wszystkich zabiłem.
Ja na killerach nie umiem grać, więc nawet na traperze.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj, ja dzisiaj tricksterem trzy razy, trzy razy z rzędu wszystkich tych, wszystkich surwów. O, to jest ten.
Widmo.
Palę go. No chodź tu. Pal się.
A to jest ten na niebie. No nie widzę.
Dlaczego nie mogę go spalić? Dlaczego on biega na niewidce i ten?
Co ty robisz, chłopie?
No przecież tam jest killer.
No on jest tu. Przede mną.
Już też go nie widzę. A tu.
On się chce farmić, czy co?
Nie.
Bo go nie kumam.
Czego, czego aż ja podejdę? Znaczy aż do mnie podejdzie.
Ej, ja go nie kumam, o co chodzi?
Ała. Jak ty mnie trafiłeś, przepraszam bardzo, gościu. Ej, wlazł z powrotem na niewidkę chyba.
Ej, o co mu chodzi?
Tak? Nie. Kurde.
Ja mam zapytanie, o co mu chodzi?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Dobra, ja robię gena, nie narzekam.
A ja będę dyndał. Znowu.
Nie wróci tu.
Dobra, ja ściągam Reaper, bo ja jestem, muszę mieć zadanie.
Ale on wrócił pod hak już.
Tak, on jest koło haku, koło haku stoi.
Wiem.
Kurde, czemu ja nie mogłem sprintować?
Nie daj się zabić.
Czemu ja sprintować nie mogłem? Co jest?
Ej, on się tuneluje.
Tak, Focus Fire na mnie zrobił.
Niech cię niech go nie powali, bo ja potrzebuję wypełnienia zadania.
No łatwo ci powiedzieć, skoro on jest ze mną.
Dobra, mam zadanie częściowo.
Jak zawisie...
Chodzi na niewidkę. Na niewidkę chyba.
Ej, on jest dzi-, ja, o, ten, ten typ jest jakiś dziwny.
Chodź tu! Dobra, będę biegał, będę biegał za wami.
Czemu ty mnie gonisz, kuźwa, dziadu?
Jesteście go... Ja go będę blokował.
Nie!
Przyblokuję go.
Chodź, fok.
Jaki fokus na mnie? Co za typ?
Chodź.
Chyba.
No podnoś, podnoś, insta podnoś, no. Czemu podnosisz twarzą? To... Czy on ma Lightborna?
<laughs>
To jest serio Lightborn?
Nie wiem.
Dobra, ja go idę z-, zdjąć jak coś.
Nie wiem, czy dasz radę.
Nie chce mi hitnąć. Da, da radę.
Dlaczego we mnie? <laughs> Znowu.
No uciekaj, uciekaj, ja go blokuję.
No próbuję. Nie wiem, tylko musiałbym się uleczyć jeszcze.
Uciekaj. Ej, co on robi? On na każdym, on testuje sobie memento na bank. O, dobrze, przyjąłem, o.
Nie no, gdyby testował memento, to by mnie od razu zabił.
No nie, przecież on potrzebuje dwóch, y, tych.
Tak, to jest Lightborn. To to już powinno dawno cię ten...
Zrzucić.
Flashlightnąć. To jest paleta? Kurde, nie przeżył przez paletę. To teraz mnie będziesz gonił?
Znaczy gości dostanie reporta. Ode mnie.
No teraz, teraz pewnie mnie będzie gonił. No niech mnie sobie goni. No chodź. No chodź, cwaniaku.
Ja jestem przy autobusach, robię gena.
Chodź, cwaniaku.
Nie wkurwia takie tryhardowanie.
Gonił.
Ale to jest strasznie dziwne, nie wiem, o co mu chodzi. Ej, ale grając w ten sposób, to ty nigdy nie wygrasz.
To.
Bo nie, że grając w ten sposób, że gonisz jednego surwa, nie? Ty nigdy nie wygrywasz, bo zaraz cię inny...
Aha, zablokował mnie koło gena.
s-
Dziwne, on teraz mnie będzie... No skopał gena. Poszedł. Co on odpierdala?
Nie wiem, ale jeden surf kończy jednego gena, ja kończę drugiego gena.
Znaczy, ile robi trzeciego.
Super robi trzeciego, nie rozumiem go.
Czemu stoi koło ciebie i nic nie robi? Czy nie stał?
A bo on ma lagi!
Skąd wiesz?
Bo się pokazało.
Patrz, zablokował mnie. Widzisz? On to specjalnie zrobił, patrz, on mnie zablokował koło tego gena. Body blocka mi zrobił. Nie wyjdę stąd.
To przynajmniej reszci, reszta może zrobić gena i otworzyć bramę.
Koło którego gena cię zblokował?
Koło szaka. Nie zrobię nic, nie ucieknę mu stąd. To jest body block, to, to jest do reporta, bo to jest griefing już.
No, reportowałem go wcześniej.
O, świetnie, robię, g- będę robił gena przy domku.
On mnie stąd nie wypuści, otworzycie bramę, on tu będzie pewnie stał aż do exit gate'a. Spal go, spal go, proszę cię. Tu jest, ej, ej, spal go mi. Spal go latarką.
Ja go nie mam, ja nie mam latarki jak coś, Reaper, więc ja nawet nic nie...
On jest random chyba, nie? Tak, random, bo razie robi.
On go może, on go może latarką spalić. Tu jest, no. Ej, przyświeć na niego, przyświeć na niego, ej.
Nie masz latarki?
Się ruszy, dobrze. Ja robię gena w tym czasie.
No nie wyjdę stąd, zablokował mnie.
No to jest już Griffin.
To nie Rusek jakiś gra. Jak, jak Griffin to Rusek, brawo Harry.
On troluje. Chyba że ma Noeda! I on po prostu czeka, aż wszyscy y, zrobimy geny.
Teraz to mnie jeszcze bardziej przyblokował. Jak on w ogóle stoi, że ja nie mogę koło niego przejść?
Bo musiałby cię walnąć, żebyś mógł przejść.
Cooldowna chyba wtedy ma, nie?
Póki, póki cię nie walnie, to on y, może stać tam nawet do ustranej śmierci.
Powolniciu.
No chyba, że adrenalina mi zaraz pomoże.
No ja mam adrenalinę.
No ja też, wbiegam cały czas w niego. Bo on tu jest, widzę go.
Jakby się ruszył, to ja idę do jednej z bram.
Ja już dosta- ja dostanę za awka, bo mnie to czyta jako ten. Nie, to killer. Killer ma kruki czy... Nie, to ja dostałem kruki, że się nie ruszam.
No ale co, mam otworzyć tę bramę, Reaper? Bo ja nic nie zrobię.
No ja też, no otwierajcie. Już trudno, już mnie na endgame musi zabić.
Ale głupek.
No tylko, że ja dostanę za awka, patrz, ja mam trzy kruki nad głowami. Ja stąd nie wyjdę.
Ale to jest... Ale to jest durnoctwo straszne.
Tak szczerze to myślę, czy D C K nie zrobić. O, pokazał teraz.
Nie, no, no, bo to jest... Ej, co on wyprawia? Ja mu zgł- ja go zgłaszam. Zabicie jednej persony i zostawienie reszty. No to jest... To jest troll.
No on mnie body block, body block. Ten Ace mnie próbuje wyciągnąć.
No to mu i tak nic nie da. Raport musiałby się... O!
Mówiłem, że ma Noeda.
Serio? Czekałeś tu całą grę tylko po to, żeby... Uciekaj, uciekaj tym Ace'em. Nie próbuj mnie nawet ściągać.
Wątpię, żeby cię gościu usłyszał. Serio? Gościu da się zabić pewnie.
Serio? Tylko ja ucieknę?
Jak typek się na mnie sfokusował najpierw, to się nie dziw.
Ja nawet, ja nawet, ja nawet, ja nawet skill checków nie strzelam.
To jest typowy rosyjski troll.
Typowy, typowy Rusek.
Lepiej wyjdźcie do menu, jak masz streama, bo ja mu coś, ja mu napiszę parę ciepłych słówek.
E, czekaj, to ja go pierwsze zgłoszę, jeśli pozwolisz. Trolling, tak?
Mhm.
Też nie mogę go raportować, bo jeszcze jak raz zaraportowałem.
E, dobra, wychodzę do menu. Proszę bardzo. Reaper jest twój on.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.